Wyobraźcie sobie, że uczestniczyliście w spotkaniu, w trakcie którego okazuje się, że w pomieszczeniu znajdował się niebezpieczny wirus i istnieje ryzyko zarażenia się śmiertelną chorobą. Jeśli ją macie, czeka Was bezbolesna śmierć w ciągu przyszłego tygodnia. Ryzyko zarażenia się to 1 na 1000. Prowadzący ma jednak jedną dawkę antidotum, które sprzeda osobie, która jest w stanie za nie najwięcej zapłacić. Nie musicie się martwić o gotówkę, bo jest on w stanie pożyczyć Wam pieniądze na 0% i będziecie je mogli oddawać przez 30 lat. Ile jesteście w stanie oddać za lekarstwo? Dzień dobry, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na kolejnym piątku z Pankracym. W dzisiejszym odcinku z serii Pułapki Umysłu porozmawiamy sobie o efekcie posiadania. Dowiemy się, czym jest, kiedy możemy przez niego stracić pieniądze oraz skąd się bierze. Zaczęliśmy z grubej rury, bo od małego eksperymentu. Mam nadzieję, że udzieliliście odpowiedzi na pytanie ze wstępu i zapamiętaliście odpowiedź, ponieważ przyda nam się ona za chwilę. Najpierw jednak drugie pytanie. Badacze prowadzą badania nad tą samą chorobą. Poszukują ochotników, którzy na kilka minut wejdą do pomieszczenia, w którym spotkają się z dokładnie takim samym ryzykiem, co w poprzednim przykładzie, czyli 1 na 1000. Efektem zarażenia ponownie jest bezbolesna śmierć w przeciągu 7 dni. Jest jednak ważna różnica. Tym razem antidotum nie istnieje. Ile naukowcy musieliby Wam zapłacić, żebyście zgodzili się wziąć udział w eksperymencie? Teraz jest dobry moment, żeby zapauzować i zastanowić się nad odpowiedzią, a także porównać ją do tej z pierwszego pytania. Istnieje duża szansa, że tak jak u większości osób, druga kwota była u Was znacznie większa niż pierwsza. Jest to o tyle zaskakujące, że jeżeli spojrzycie na sprawę czysto analitycznie, patrząc jedynie na dane i stosując matematyczne podejście, obie są takie same. Mamy taką samą szansę zarażenia i identyczne konsekwencje w sytuacji, w której nie dopisałoby nam szczęście. To, czy zostaliśmy już wystawieni na ryzyko, czy dopiero zamierzamy to zrobić, nie wydaje się mieć większego znaczenia. Oznacza to, że z punktu widzenia tradycyjnej ekonomii wyniki powinny być takie same w obu przypadkach. No a jak się domyślam, nie są. Kiedy Richard Thaler, laureat Nagrody Nobla z ekonomii i autor eksperymentu, z którego pochodzą pytania, zadał je studentom, rozbieżność była olbrzymia. W pierwszym przypadku byli oni w stanie zapłacić $2000, natomiast w drugim oczekiwali wynagrodzenia minimum w wysokości 500 tysięcy dolarów, a często w ogóle nie chcieli brać udziału w eksperymencie. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyglądało u Was, więc weźcie udział w moim badaniu i napiszcie proszę w komentarzu, jakie były Wasze kwoty. Czuję się teraz jak taki poważny badacz naukowiec.
No dobrze, ale skąd się bierze taka rozbieżność, skoro teoria ekonomii w ogóle jej nie przewiduje? Dlaczego to, czy zagrożenie jest już za nami, czy przed nami, ma takie znaczenie? Pewnie większość z Was domyśliła się, że to jest właśnie ten efekt posiadania. Polega on na korzystniejszym ocenianiu i wycenianiu wszystkiego tego, co mamy już w posiadaniu. Oznacza to na przykład, że kubek, który kupiłem miesiąc temu za 5 zł, mimo że rzeczywiście stracił na wartości, dla mnie prawdopodobnie będzie wart więcej. Ta sama rzecz, kiedy jest w naszym posiadaniu, wydaje nam się po prostu cenniejsza. Oznacza to, że łatwiej jest nam obyć się bez czegoś, czego nie mamy, niż zaakceptować stratę czegoś, co do nas należało. Dokładnie taka sytuacja występuje w eksperymencie, w którym przed chwilą razem wzięliśmy udział. Nie byliśmy skłonni tanio sprzedać swojego zdrowia, mimo że to samo zdrowie wycenialiśmy znacznie taniej, kiedy już nie należało do nas, czyli kiedy zostaliśmy wystawieni na ryzyko. Przypominam o zostawieniu łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. Wiedząc już o istnieniu efektu posiadania, moglibyście zastanowić się, jakim cudem dochodzi do jakichkolwiek wymian i sprzedaży, skoro dla nas wszystkich nasze rzeczy są takie ważne. I już spieszę z wyjaśnieniem. To nie tak, że sprzedaży dokonują jedynie te osoby, które są odporne na to zjawisko. Zdrowie jest tutaj po prostu szczególnym przypadkiem, w którym obserwujemy naprawdę poważną różnicę w wycenach. Efekt posiadania oddziałuje bardzo mocno na nasze zdrowie, ale w bardziej codziennych przypadkach jego rola nie jest aż tak znacząca, co w żadnym wypadku nie znaczy, że jest on nieistotny. Często możemy się z nim na przykład zetknąć, kiedy idziemy na zakupy. Coraz częściej firmy dają możliwość wypróbowania ich produktu przez miesiąc, dwa, a czasem nawet i trzy, z opcją zwrotu przedmiotu, jeśli tylko nam się nie spodoba. Marketerzy mają po prostu nadzieję, że zadziała omawiane dzisiaj zjawisko oraz że nie będzie nam się chciało wykonać zwrotu. Często ich nadzieje się spełniają. Podobnych pobudek możemy dopatrywać się w przypadku jazd próbnych przy zakupie auta czy dostępności przymierzalni w sklepach odzieżowych. Sprawienie, żebyśmy poczuli się trochę, jakby produkt był już nasz, nie jest tu raczej głównym celem, ale na pewno nie zaszkodzi sprzedażowcom, którzy chcą nam coś wcisnąć. Z efektem posiadania mogą się też zetknąć osoby, które inwestują na giełdzie. Inwestorzy są bardziej skłonni do trzymania w swoim portfelu tych akcji, które już tam mają i traktują je w trochę uprzywilejowany sposób. Im dłużej trzymają papiery wartościowe, tym mniej są skłonni, żeby się ich pozbyć, a efekt ten jest nawet silniejszy, jeżeli pozwoliły im one już wcześniej zarobić. Okej, wiemy już, czym jest efekt posiadania i gdzie możemy się z nim zetknąć. Skąd się on jednak bierze? Ekonomiści behawioralni znaleźli rozwiązanie tej zagadki. Okazuje się, że jako ludzie cechujemy się dużą awersją do strat. Oznacza to, że dotkliwiej odczuwamy stratę 100 zł niż taki sam zysk. Straty wywołują w nas większe emocje. Aby zobrazować to zjawisko, wyobraźcie sobie, że dostaniecie podwyżkę o 100 zł. Cieszycie się, prawda? W drugim scenariuszu szef obiecuje wam podwyżkę o 200 zł, ale po tygodniu okazuje się, że będzie to jednak stówka.
Mimo że sytuacja jest taka sama i efekt końcowy jest taki sam, tym razem jesteście dużo mniej zadowoleni i nie unikniemy rozczarowania. Podsumowując, efekt posiadania sprawia, że lepiej oceniamy to, czego jesteśmy właścicielami i wynika głównie z naszej awersji do strat. Wykorzystują go marketingowcy i sprzedawcy, żeby wciskać nam niekoniecznie potrzebne produkty, a czasem sami możemy wpaść w jego sidła, na przykład nieobiektywnie wyceniając wartość naszych inwestycji. No dobrze, tych z Was, którzy zostali do końca, zachęcam do sprawdzenia mojego innego filmu o efekcie Diderota, z którego dowiecie się o innej pułapce umysłu oraz jak mądrzej wydawać pieniądze. Ja tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Nawet nie pytajcie, na ile wyceniłbym ten mój komplecik do yerba mate, bo na pewno nie byłoby Was stać.